Dzisiaj nagrywam następny odcineczek z Brawl Stars, jak widzicie. Ja dalej w piżamie, jakbyście chcieli wiedzieć, bo która jest godzina? Która? Wstałem ile? Dwie minutki temu wstałem. Dwie, trzy minutki temu wstałem, a już od razu nagrywamy. Dzisiaj spróbujemy wbić Piper na dziesiątą rangę. Bo czemu nie? Jak ona już jest na ósmej, już niedługo dziewiąta. O Jezu. Ej, internet. Bo już mnie zabili. Co za nubka. Ból do niej podajcie i zabije. A nie. A może nie. Dobrze tam kombinują ludzie. Jest. Dobra, robię teraz trika. Nie mogłem zrobić trika. Za szybko mnie zabili. Co? Co? Kto ma piłkę? Kto ma gdzie piłkę? A, Rico ma piłkę. Nie. Ale wygrywamy. Musimy przetrwać tylko minutkę. No nie! Nie! Haha! Jest dwadzieścia sekund. Wygramy to. Jest!
Wygraliśmy. Give me some sugar. A ja mam sporo sugar. Jezu, jeden. Potrzebujemy pucharek. Okej. A więc... Mam Primus Launchera chyba nie najgorzej. Oni też. Okay. Już jak oni do mnie... Tam tylko Jessie mogą mnie zabić. Takiej odległości. Eluwa. Nie. Nienawidzę, jak ja jestem blisko na kogoś. Tam na kogoś. To ja jestem z kimś, no. No nie, gu. Przegrywamy. I'm afraid I can do... Mm! Czemu mi dali piłkę? Idź tam. Strzelaj. Musisz tam pójść, żeby była bramka. Bo raka diwaka, wiesz? Haha! <clears throat> Limantos, dobra, trzeba mu dawać piłkę, ludzie. Bo on jest dobry. Każdy po sześćdziesiąt cztery H P, kto, która, która Jessie wygra? Ciekawe. Co? Uff. What the f... Nie wpadło.
Nie! Nie! Gu. Wielkie gu. No nie. Jezu, dziewiątą rangę nie mogę wbić, naprawdę. Mm. Mam Pamkę i Barleya. To dobrze. Dobra, nie będę używał ulta, jak strzelimy bramkę. Jak strzelimy bramkę, to dopiero mogłem zrobić trika. Czekaj, zniszcz. No nie! Co za kun? Pamka, uciekaj. I wybijaj tą pitę. No, z inter... No, wychodź stąd w internecie. <laughs> Miał przecież na, bu- na pustą budkę. Strzela. Dobra. Giera dziewiąta. I ile teraz? Mm, czyli też piętnaście, więc dwie wygrane. Musimy zrobić dwie wygrane. Uff. O Jezu. No nie, kontra Karl gramy. Karl jest to dobry. Tą zadyma. Jezu, nazywa się noob, no to znaczy, że jest noobem pewnie. No właśnie. Jakiś napsan. Napsan! Mm.
Normal. Strzeliłem budkę. Okej. Noob zabił Benisa. What? Noobson? I Noobson jeszcze jednego Noobsona. Yeah, a i Noobson strzelił bramkę. No i Noobson jest gwiazdą gry. Jezu. O! Karnet, co jest? Teraz już często będą te mega skrzynki. Kiedy będzie moja następna mega skrzynka? Na dwudziestym. To jeszcze trochę. Jeszcze pięć. Musimy raz wygrać. Będziemy mieć Brocka jeszcze. Ale super. Że będę miał już Brocka. Zabij ich! Co za noob! Z ciebie jest. Noobson! Noobson! Co? To był haker. Zabij ich, Daryl. Gubi Daryl? Czy jaki Daryl? Bo ja już nie wiem. Zabijmy tego głupie gówna. No. Tak, to zabieraj, bo masz sporo H P. No nie no, Dar! Co za gu? Co za gu? Jezu, Noobson! Pomóżcie mi, Jezu! No co? Mm.
Mm. Jestem zły. Tak, strzelajcie tam budę. Jest! Jej. Yeah. Mamy to. Nie wracam do lobby, bo ja chcę odblokować Brock. Mamy Brocka. Yeah, Brock. Gdzie, że to... Ta! Big Boxa. Otwieram. Ciekawe, co będzie. Trzy! Czy to znaczy, że będzie postać? Nie wierzę. Nie ma? A, czyli wracam do normalnego, że, czyli jak się ma trzy, to nie ma, jak się ma cztery, to się ma. Ej, taki nagle Big Box ma pozostałe przedmioty dziesięć. Co, to byśmy dostali siedem postaci. Dobra, gram Brockiem, bo... U, let's go. Ja gram Brockiem. Game on. No już Franka ma. Są. Głupi Pio... A! Nie jesteś głupi! Piotrek, nie jesteś głupi. Czemu się tak nazywasz? Jak nie w ogóle nie mnie. Nie jesteś głupi! Strzeliłeś budę. Jak normalny typ. Dobra, gram z tobą. Głupi Piotrek. Zjana. Niech to wszystko przez internet.
Można tylko pierwszą dopiero, dlatego ma tak mało H P, Jezu. Tylko dwa tysiące sześćset. Myślałem, że on ma troszkę więcej. Jest! Time to go to the półbaczku. Jest! Wygraliśmy. Głupi Piotrek znów. It's time to level up. Teraz tu gramy. Pogramy w napad. Nigdy w to nie grałem przecież na, na, na tym koncie. Jest. Nigdy.
Ja muszę być gwiazdą, przecież ja tylko na obronie. Z wszystkich broni, inaczej, inaczej byśmy mogli przegrać. Hello, a my wygraliśmy? Przez to? No nie, no on był! Co za kół? Time to move to the boo back school. Time to move to the poo back school. Dobra, mamy Gale'a. Game on. Tylko na tył jadą. Kłe, kłe, kłe. O, no, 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 no. That was lag. You're right, that was lag. Boo backs, baby. No mam już pięćdziesiątkę. Mm. Nienawidzę cię, Nita, wiesz? I was lagged. That's right, I was lagged. No, I'm good. Because we are winning. Mamy już dwadzieścia procent zaraz. No nie, tylko jeden mi się udał. Co za kół. Ja chcę to wygrać, a nie skończyć przez czas.
pięć procent! No nie, jakie to. Jej, wygraliśmy. O Jezu, o Jezu. Hmm. Co robimy? Gramy dalej. O Jezu. Już sporo chyba to nagrywamy. O której zaczęliśmy? O, no, już sporo, dwadzieścia pięć minut, prawda? dwadzieścia pięć minut nagrywamy, a więc... Eluwa? I tak, tak. Ej, dobra, Brock jest dobry w tą w napadkę. Co tam napisane? Napisane! Napisane! No, już trzydzieści trzy mają tylko procent. Ja mam tak falę. Yeah. Mm. <coughs> I trunk level up. Okej. To mamy Bibiankę, to na pro attack. No to no, no nie. Pro attack, a na jest dobra na obronie. Wszystkich spycha. Wow, wow, wow. I was lagged. It's time to level up.
<laughs> Tam sobie biję, tutaj sobie biję, no. <clears throat> Yeah. Czemu pro, czemu Protakan dalej jest gwiazdą? Do, dobra, wbijamy do tysiąc sto może. Albo nie, teraz się żegnamy. Już dużo gramy. Nagram następny dzisiaj odcinek zaraz. Więc nie mam się czego bać. Ale ja już nie wiem, czy dzisiaj nagramy, no, czy zaraz. Chyba tak później, po południu, gdzieś tak chyba. No dobra, a więc się żegnamy. Pa! Czekajcie. Hmm? A, przecież zmieniłem ten język. No tak, i dlatego to jest takie inne. Zmieniłem język, dobra. To się żegnamy. A więc pa!